Witajcie kochani na kanale Mona-Art. Nie ma mnie ostatnio zbyt często tutaj, ale zrobiłam trochę karteczek i postanowiłam je Wam pokazać. Wszystkie kartki, które zrobiłam, są to kartki komunijne. Miałam takie dwa dni, że usiadłam i zaczęłam sobie robić proste kartki, znaczy proste. Takie kartki, które są kartkami do koperty, czyli nie mają jakiejś dużej ilości kwiatów. No, dodatki, wiadomo, są wycinanki, jakiś kwiatek jeden i serwetki. A wykonałam moje kartki z kolekcji od Scrap and Me i są to kolekcje Pink Roses i Blue Roses. Bardzo fajne kolekcje, idealnie się nadają na mm, kartki właśnie komunijne. Wy pewnie już je znacie, bo to jest kolekcja z zeszłego roku. Najpierw pojawiły się duże bloczki, później jak byłam w Warszawie na zlocie, to właśnie były te małe i je kupiłam, więc mam ich jeszcze całkiem sporo. Trochę kartek robiłam z takich, no, ścinek, można by powiedzieć, chociaż nie, tu mam już, mam już przygotowane cztery, które miałam zrobić, ale jeszcze, jeszcze ich nie dokończyłam. I oprócz oczywiście tych papierów um, używałam też arkuszy z dodatkami takimi z, z okazji Komunii Świętej i wszystkie te kartki, tak mi się wydaje, że wszystkie, są z dziećmi właśnie z tych arkuszy. Um, ogólnie tak nie za bardzo lubię używać tych postaci, postaci tych, tych, yy, tych, tych osób, które są czy dzieci, czy, czy dorosłych, chyba że to jest para młoda, która na przykład jest tyłem, nie do końca jest widoczna, to wtedy jak najbardziej. Wtedy wolę już na przykład y, używać, jeśli chodzi o ślubne kartki, to wolę używać y, wykrojników jakiejś pary, ślub, pary młodej. Y, w większości kartki komunijne raczej dotychczas robiłam z różnymi właśnie kielichami, z jakimiś takimi I H S symbolami. Raczej nie używałam tych właśnie wycinanek z dziećmi, ale jako że chciałam zrobić takie dosyć płaskie te kartki do koperty i w miarę szybko, bo nie chciało mi się ich zbytnio, wiecie, maszynką przekręcać i, i wycinać, no to postanowiłam po prostu wykorzystać te grafiki, które kupiłam. Ja je sobie już tak, wiecie, one są pocięte, ale ja też je cięłam, będąc na zlocie, po prostu na cztery, żebym mogła sobie je schować do plecaka. Ale co tu będę dużo gadać, pokażę Wam, jak te kartki wyglądają. Do nich używałam kwiatki w większości robione przez Ewę Marzec, które już Wam niejednokrotnie tutaj pokazywałam. No i zaczniemy może od po-, mam jedną kartkę tylko D L-kę, a wszystkie pozostałe kartki są trzynaście i pół na trzynaście i pół i jest ich łącznie razem osiem.
Zacznijmy od początku. One są do siebie podobne. Jakby nie starałam się robić tych kartek takich różnych, ponieważ jakby no, osoba, która zakupi tą kartkę, no raczej nie bierze dwóch czy trzech, żeby, czy czterech nawet, żeby one się powielały gdzieś tam. Więc po prostu chciałam trochę hurtowo je zrobić. No i dobra, zaczniemy od początku. Tutaj oczywiście mam kilka dziewczęcych i kilka chłopięcych kartek. Wszystkie właśnie są w kolorystyce właśnie różowej lub niebieskiej. Akurat w tej kolekcji nie za bardzo były takie papiery. No było kilka takich właśnie jakichś tutaj z jakimiś brązami i takich kremowych, ale... Znaczy kremowych, one nawet nie były, bardziej szare były. Ale ja wykorzystywałam te niebieskie tak charakterystycznie, chłopięce. Chociaż nie każdy na komunie lubi kupować niebieskie bądź różowe. Niektórzy lubią w kolorze jakimś takim ecru albo złotym. A ja po prostu usiadłam i zaczęłam robić. Jeśli one w tym sezonie nie zejdą, to w przyszłym roku na pewno się ich pozbędę. Chociaż w zeszłym roku tych kartek właśnie tego typu podobnych, też z tej samej kolekcji, zeszło mi całkiem sporo. No i co tutaj mamy? Oczywiście kwiatek. On jest z perełką i z taką złotą tutaj, takimi jakby kryształeczkami. To są kwiatki robione z bawełny. Więc tak naprawdę prosto. Jeden papier, warstwa. Zobaczcie, ona jest całkiem płaska. Serweteczka, element wycięty z chłopcem, kilka listków, kilka właśnie tutaj tych gałązek, które również są w zestawach tych właśnie wycinankowych i kropelki Nuvo. Także jakby nie ma tutaj nawet zbyt dużo do opowiadania. Kolejna karteczka to jest karteczka dziewczęca. Tutaj już się troszkę pojawiło złotego papieru. Ja tak wiecie, zaczęłam sobie po prostu wyjmować yy, jakieś takie arkusze, które już były częściowo pocięte, żeby z nich sobie trochę tam, yy, wiecie, sklecić coś. I tutaj już mam łączony papier, ponieważ to nie jest jeden arkusz, tylko on jest tutaj, dotąd jest różowy, tu jest dołożony pasek takiego jaśniejszego. Dlatego też tutaj umieściłam koronkę, żeby gdzieś tutaj sobie zamaskować to łączenie tego papieru. Ja lubię wykorzystywać, nawet nie chodzi o to, że resztki, ale te właśnie takie różne mm, ścinki, które pozostają przy wycinaniu y, innych kartek. Bo jeszcze bym nie nazwała tego ścinkami, bo ścinki to dla mnie są już wtedy, kiedy w zasadzie tej kolekcji prawie już nie ma i zostały mi same takie resztki. No i właśnie tu mam taką fajną koronkę z, no, z Temu czy z AliExpress. Mam też jeszcze taki spory zapas takich maleńkich tekturek. Nie wiem, gdzie ja je kupiłam.
Ale miałam ich naprawdę sporo. I to jest właśnie I H S, taka maleńka tekturka. I ona przez to, że nie umieściłam tej kartce kwiatka, ja za bardzo nie potrafię budować samych kompozycji z wycinanek. Jakby zawsze gdzieś staram się, tak jak tutaj, tego kwiatka umieścić, bo jakby nie potrafię, mając kilka różnych na przykład różyczek, umieścić tej jednej na środku, żeby to fajnie wyglądało. Jakby ja nie mam takiego wyczucia. A tutaj właśnie dlatego umieściłam sobie na tych różyczkach, które tutaj z papieru mam, właśnie to I H S, żeby trochę częściowo zamaskować, częściowo, żeby to był właśnie taki główny element. I ta kartka jest taka, wiecie, bardzo symetryczna, ponieważ tak sobie tą kompozycję zrobiłam, że ona jest taka rozłożysta dosyć. I tym razem nie ma nunwo kropelek, tylko mam takie mm, małe kryształki. No właśnie, chciałabym Wam pokazać i właśnie teraz moja szuflada spłatała mi figla, nie chce się otworzyć. Takie fajne mm, kryształki, malutkie, które dawno temu kupiłam w Craftvenie i to były takie picket fence. Był taki moment, że był szał na kupowanie tych e, różnych kryształków i one, znaczy akurat tutaj były same takie, wiecie, kryształki, a w innych były różne kolorowe elemenciki, ale ten szał trochę przeszedł, bo <laughs> pojawiły się mikswenki i, i, i dodatki na przykład od Asi albo od papierowej jaskółki. Także właśnie użyłam tutaj tych kryształeczków. One są fajne, bo są nieduże, ale są też takie właśnie bardzo, bardzo maleńkie, które bardzo rzadko się gdzieś w tych takich naklejanych na foliach zdarzają. Jakby nie kupiłam nigdy takiego zestawu właśnie tych przyklejanych na foliach, żeby były takie właśnie maleństwa. Kolejna też będzie dla dziewczynki. I te kompozycje, no one są, wiecie, zbliżone, ponieważ ta dziewczynka i ta dziewczynka jest taka sama, tylko ta jest większa, ta jest tutaj w kółeczku. No tutaj już dodałam dodatkowy element z wykrojnika. Nie wycinałam go nawet specjalnie do, do tej kartki, po prostu gdzieś tam w takim pudełku, które mam w szufladzie, do którego jakieś tam resztki, co mi zostaną, wrzucam. Znalazłam z zeszłego roku, czy sprzed, sprzed dwóch lat na właśnie taki I H S. Fakt, wycięłam do niego tylko to złote kółko. No i oczywiście serwetka też jest wycięta. I tutaj już dodatkowo oprócz dziewczynki jest mm, Pismo Święte z różańcem i malutki napisik. W tym roku postanowiłam mm, nie robić kartek. Yy, znaczy tak, kartki jak ktoś będzie sobie życzył, mogę zmienić, żeby dopisać imię, ale postanowiłam, że nie będę wypisywała kartek, bo tak naprawdę nie za bardzo mi się chce. Robię kartki wtedy, kiedy mam czas, kiedy mam chęć, bo teoretycznie mogę czasu mieć całkiem sporo, ale nie zawsze mam na to chęć, albo robię coś innego. I jak mi się ktoś odezwie, że potrzebuje kartkę, że muszę ją zrobić, wypisać i tak dalej, powiem szczerze, Nie lubię chyba tego. Lubię robić kartki wtedy, kiedy mam czas, mam ochotę, a nie wtedy, kiedy muszę je zrobić. Oczywiście no, traktuję to jako hobby, a nie jakiś, wiecie, jakąś tam działalność. Więc po prostu ja decyduję, jak będzie, nie? Jeżeli komuś bliskiemu, jasne, mogę wypisać, mam czas i tak dalej, ale jakby już mi to nie pasuje, jakby <laughs> wypisywanie i się tak staranie. Chociaż niektóre osoby, niektóre z Was tak naprawdę nie, nie wypisują w ogóle kartek w środku, bo często słyszę o tym, że skoro ktoś kupuje rękodzieło, to również powinien je uzupełnić sam w środku. No dobra, ale wracając do kartek. Kolejna, chłopięca. I zobaczcie, one są tak naprawdę podobne, bo ci chłopcy są, no wiadomo, jeden ma ciemne włosy, drugi ma jasne, jeden jest przodem, drugi jest bokiem. Ale jak się tak jakby, no spojrzy się na te kartki, to one wszystkie są na jedno kopyto, no bo są z tych samych kolekcji robione. Tutaj akurat już y, użyłam papieru takiego dodatkowo, jakiegoś takiego, wiecie, co się kupuje w tych bloczkach, co po dwadzieścia sztuk A cztery takich papierów z galerii papieru bodajże. I tu już też zaczęłam używać łączonego papieru, czyli tutaj mam paseczek właśnie z tymi brązowymi obrysowanymi kwiatkami i tutaj mam pasek mm, takiego w paseczki papieru. Kwiatek jeden. Tutaj nawet widzicie, nie ma żadnych kropelek, ani żadnych kryształków, jakby one nie muszą być. I jeden kwiatek i myślę, że wystarczy. Kolejna kartka jest również chłopięca, bo jakby <laughs> nie ma wielkiego wyboru, albo chłopięca, albo dziewczęca. Ta również ma tutaj ten błyszczący, srebrzysty taki papier. Po prostu szukałam, nie miałam jakby, nie chciałam ciąć nowego arkusza, a chciałam znaleźć coś takiego, co troszeczkę bardziej rozjaśni tą kartkę, żeby ten arkusz też nie był pod spodem niebieski i ten na wierzchu niebieski, więc żeby nie wycinać z następnego nowego arkusza, wyjęłam sobie coś tam starego z, z szafki i myślę, że też jest super. I tutaj już mam akurat dwie, dwa kwiatuszki dodatkowo jeszcze wygrzebałam w takim, zaraz wam to pokażę, niech to znajdę, mam taki klaser, kiedyś wam pokazywałam, wiecie, na zdjęcia actionowy taki, w którym jak wytnę więcej i mi coś tam zostaje, to sobie właśnie wrzucę, chociaż też kiedyś miałam jakiś taki dzień, że trochę ze ścinek białego papieru sobie wycinałam i wtedy, wiecie, jak coś robię i chcę to zrobić w miarę szybko, no to sobie, wiecie, wyjmuję z tego może, znaczy wyjmuję, szukam, czy coś jest takiego, co by mi pasowało, żeby nie, nie trzeba było tego wycinać. No, mój kotek się dobija do okna.
No i właśnie tutaj użyłam takiej yy, gałązki. Ona jest bardzo podobna nawet do tego typu gałązki, tylko to, to jest po prostu z wykrojnika z białego papieru. Ja ją kiedyś kupiłam chyba w Zielonych Kotach Fantazji. Był taki moment, że się pojawiało dużo takich wykrojników. To były chyba albo rosyjskie, albo ukraińskie. Teraz tego nie wiem. No i oczywiście elementy wycięte. Napisik w kółeczku tym razem. Chociaż ten arkusz papieru z tym chłopcem, on był taki jakby... On się chyba pojawił właśnie razem z tą kolekcją, z tą różowo-niebieską kolekcją, ale on delikatnie jakby był do kremowych takich kolekcji, bo również jest taki arkusz z dziewczynkami i zobaczcie, on nie jest już tak dopasowany jak te elementy nawet widzicie, one we fiolet trochę wpadają i są kremowe też kwiaty, więc one są trochę inne. I tutaj właśnie ten, a już widzicie teraz bałagan sobie, i ten chłopiec też jest trochę w innej kolorystyce z tymi kremowymi kwiatami, dlatego ja troszkę tak starałam się te kwiatki tutaj częściowo zakryć, żeby wpasowało się do tych niebieskich elementów i niebieskich kwiatków. Kolejna kartka jest również z taką dziewczynką. Tutaj akurat pojawiły się już motylki, bo ja te wycinanki już wycinałam nawet w zeszłym roku. Miałam, wiecie, trochę tych wycinanek takich wyciętych. I jak zaczęłam w nich szukać, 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 czegoś wyjmować, to tak stwierdziłam, że te motylki całkiem fajnie by tu pasowały. Jakby, no, jest komunia, ale nie znaczy, że motylek nie pasuje. Chociaż trochę mi jakichś takich delikatnych, właśnie jakiś I H S by mi się gdzieś tutaj przydało, ale to chyba raczej w formie czegoś nawet takiego, bądź w złotym jakimś kolorze. I tutaj jest również w tej serwetce i w tej, w tej kartce, w tej i w tej. To jest taki mój mm, wykrojnik ulubiony z Marian Design. Mam go długo i naprawdę, powiem szczerze, jest totalnie wyeksploatowany, jeśli chodzi o to, ile razy go przez te lata używałam. I tym razem biały kwiatuszek. Jakby starałam się wybierać te kwiatki, które miałam jak najbardziej płaskie. Następna kartka jest trochę zbliżona do tej kartki tutaj z dziewczynką. Tak mi się wydaje, że jest dosyć podobna. I, i serwetki są podobne, są kółeczka. No jest bardzo podobna, <laughs> tylko jest właśnie w niebieskiej kolorystyce. I myślę, że też całkiem nieźle wyszła. Ja swoje kartki tym razem już wykleiłam po prostu białym papierem, drugą warstwą, żeby one były troszkę sztywniejsze. Gdyby była już taka sytuacja, że naprawdę muszę ją wypisać, to po prostu wkleiłabym papier, który jest trochę jeszcze mniejszy od tego.
I ostatnia kartka, która jest kartką D L-ką. Tutaj już się trochę pobawiłam, bo jednak dałam koronkę. I tutaj jak jest to Pismo Święte, trochę je zrobiłam glossy accent, ale a, takie jakby mi się zlały, bo wiecie, chciałam sobie te koraliki w tym różańcu, ale niestety one się mm, zaczęły ze sobą zlewać. Wiecie, jak ktoś yy, fachowym okiem na to nie spojrzy, to tak jakby nie zwróci za bardzo na to uwagi. No ja to widzę, ale e, może być. Oczywiście kropelki, oj, koci kłak. E, tu akurat te kłosy użyłam, które były z kolekcji z Craft and Design, jakiejś komunijnej z zeszłego roku, więc y, one nie są typowo z tej kolekcji. No i właśnie też jest złoty papier i też jest tutaj złoty dookoła napisu. Myślę, że całkiem nieźle to wygląda. I również tutaj jest, nie, tu nie jest łączony papier, ale zaraz Wam jeszcze pokażę, bo jak już miałam taki dzień, że zaczęłam robić te kartki, miałam plan nawet zrobić ich trochę więcej, ale niestety jakoś mi się to urwało i od dwóch tygodni nie zrobiłam żadnej. Już sobie przygotowałam, zobaczcie, kartki akurat tutaj z tej różowej kolekcji i one są właśnie, ta akurat nie, wiecie, one są już przygotowane do tego, żeby je ozdobić. Ta akurat nie, bo ona ma użyty faktycznie arkusz jeden i drugi w całości, ale już tutaj mi się pojawia właśnie sztukowany papier. W tej to w ogóle jakiś papier, specjalnie miałam taki duży pasek i zamiast to kółko wyciąć od brzegu, bo potrzebowałam właśnie do jednej z kartek, to wycięłam je bardziej na środku, żebym mogła je użyć do kartki, bo tutaj sobie przykleję serwetkę i tego kółka nie będzie widać. A tak naprawdę skorzystałam z niego przy innej kartce. I ta kartka również jest sztukowana. Zobaczcie, tutaj sobie umieszczę jakąś koronkę albo jakieś kwiatki. Tego nawet nie będzie widać. Będzie tak, jak być powinno. Więc czekają na mnie te cztery kartki i myślę, że jeszcze kilka ich zrobię i pewnie znudzę się totalnie tą kolekcją. Ale no cóż, jest taki sezon komunijny tutaj przychodzi, że wiecie, już zaczynamy troszkę w tym kierunku działać. Nie tylko ja zapewne. Już mam tam kilka dla koleżanki zaproszeń do zrobienia. Niezbyt dużo, bo pięć, ale <laughs> muszę się za to zabrać. A jakoś tak, wiecie, jak coś muszę, to niekoniecznie mi się chce. Więc no to byłoby na tyle, jeśli chodzi o moje prace. Mm, nie pojawiam się ostatnio faktycznie zbyt, zbyt dużo. Jakby mam taki czas, że <laughs> trochę mi przeszło z tym YouTube'em, ale ja was oglądam, jakby tutaj się nic nie zmieniło. Śledzę, śledzę te kanały, które wcześniej śledziłam, czyli większość tak naprawdę.
E, I bardzo dziękuję też Eni, która ostatnio w swoim filmiku o ulubieńcach wspomniała o mnie, że bardzo lubi mnie też oglądać, między innymi. E, bardzo miłe to i ja chyba jednak takiego filmiku o ulubieńcach nie nagram. Nie chce mi się tych wszystkich, wiecie, rzeczy wyciągać z tych szafek, żeby potem wam je pokazywać i chować. E, ale też chciałabym wspomnieć o filmiku, w którym e, ostatnim, w którym pokazywałam, e, oj, mój właśnie art journal, który się właśnie w tym momencie całkowicie już rozsypał. E, robiłam ten wpis do art journala. Oglądaliście go, no niezbyt, niezbyt dużo osób oglądało, ale wcale się nie dziwię, bo nawet właśnie Ola Postułka wspomniała o tym, że zaczęła oglądać początek, a jak pojawiła się muzyka i przyspieszony film, to po prostu go przewinęła, żeby zobaczyć efekt końcowy. I powiem Wam szczerze, że ja też często te filmiki, które mają podkład muzyczny i nikt nie mówi w tym filmiku do mnie, też często je przewijam po prostu, jakby lubię jednak słuchać, bo jak coś robię, no to wolę kogoś słuchać i słyszę te momenty, kiedy ktoś mówi o czymś ciekawszym, więc wtedy sobie zerkam na ten, na ten komputer. Ale muszę powiedzieć, że to był filmik dla Craft and You, jako wiecie, moja inspiracja. I ja czasami właśnie, tak jak akurat w tym czasie, w tym przypadku, <laughs> było tak, że nie za bardzo miałam możliwość w ciszy sobie nagrywać ten filmik yy, i, i do Was mówić, więc po prostu tutaj dookoła mnie siedziały różne, różne rzeczy, a ja sobie po prostu tworzyłam. Gdybym miała to nagrywać z głosem, no musiałabym poczekać naprawdę do godziny, nie wiem, dwunastej wieczorem, żeby móc w ogóle nagrać i do Was trochę coś powiedzieć. A poza tym takie tworzenie właśnie art journala, no ono trochę zajmuje i też nie do końca mm, potrafię zaplanować, bo jakby samo robienie tego wpisu trwało około godziny, bo tak mniej więcej się nagrało, co zostało skrócone do około tam dwudziestu minut, więc hmm, ciężko byłoby mi znaleźć taką godzinę, żebym mogła sobie w ciszy tutaj faktycznie coś porobić. A co ja jeszcze baraszkowałam w moim art journalu, jak już tak pokazuję. Tutaj nic ciekawego zbytnio się nie dzieje, ale coś ostatnio zrobiłam. Tu, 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 tu chyba. O, namalowałam sobie neurografikę. Nie wiem, czy wiecie, co to jest. Tylko taki neurografika. Ona jest taka trochę inna niż, niż taka, wiecie, klasyczna neurografika, ale podpatrzyłam właśnie tego typu pracę na takiej stronie na Facebooku właśnie z neurografikami. I ona mi się mega spodobała, ja ją pokolorowałam sobie kredkami akwarelowymi, ale już ich nie, nie rozmaczałam. No i chyba nic więcej takiego nie, O, kiedyś tam malowałam koty, ale to wam chyba pokazywałam. Nie ma tutaj nic takiego, on się, oprócz tego, że się rozpada. I tutaj też jakieś takie mm, ustrojstwo, które gdzieś tam zobaczyłam w internecie, postanowiłam, że je e, namaluję, narysuję. E, no, niekoniecznie to są takie, wiecie, fajne te wpisy jak u niektórych skraperek, ale ja lubię sobie na przykład coś tam znaleźć e, w internecie. Coś mi się spodoba i ja sobie zapiszę to zdjęcie, a potem próbuję zrobić coś podobnego, nie? Jakby nie identyczne, ale no czymś się tak zainspirować konkretnym. Co oprócz tego <laughs> ostatnio robię? Ostatnio trochę próbuję, ale to kilka z Was też w tym kierunku idzie. Jeszcze jakiegoś mistrzostwa tutaj nie ma, nawet ciężko <laughs> powiedzieć, że cokolwiek z tego jest, ale zaczęłam troszkę, o, widzicie, to będzie czapka, podobno. <laughs> Zobaczymy, czy wyjdzie. Kupiłam sobie różne kolorowe wełny, na przykład takie, wiecie, puchacze. I tak naprawdę z tych dwóch zrobiłam piłeczek fajnych, <laughs> zrobiłam taki kocyk, ale był taki krzywy, <laughs> że mimo to, że go skończyłam, zrobiłam go do końca, by tą wełnę, wy, wiecie, zużyłam, to jednak go sprułam i <laughs> no raczej nie nadawał się do tego, żeby pokazać, ale wiecie, ja próbuję, ja się dopiero uczę. Mimo to, że tam jak miałam dziesięć lat, już robiłam jakieś tam małe serwetki, to tak jakby no nie było to nic konkretnego, a teraz tak próbuję sobie w łóżku poleżeć i sobie, wiecie, na szydełku porobić, albo moja babcia zawsze jak na drutach robiła, to ona mówi, że ona sztrykuje, więc ja nie wiem, pewnie z niemieckiego języka gdzieś to tam się zapodziało. No i cóż, to byłoby chyba na tyle, kochani. Mam nadzieję, że, że uda mi się za jakiś czas też coś tutaj wrzucić, ale ja muszę być tak, wiecie, mieć taki psychiczny komfort, żeby nabrać tej chęci do skrapowania i, i żeby jakby dla was coś tutaj nagrać, mieć tą taką chęć, nie? Jakby muszę mieć czysty umysł, żeby, żeby się w tym zacząć znowu odnajdywać. Ale nie kończę oczywiście z tym, jakby to, to, to nie znaczy, że teraz będę robić yy, tylko i wyłącznie na szydełku i skrapowanie mnie już tutaj nie, nie będzie tak interesowało. <laughs> Powiem szczerze, nie stać mnie chyba na nowe hobby. <laughs> Wiecie, mam tak tyle tych rzeczy, że jakbym miała zmienić na jakieś inne hobby, którym, nie wiem, na przykład dekupaż, miałabym zacząć kupować całe to mnóstwo różnych przydasi, to <laughs> chyba z torbami poszła, więc chyba już lepiej zostanę przy tym skrapowaniu. <laughs> Dobra, kochani, to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia. Pa, pa!